Bierzesz go, śmiało, śmiało.
Niepokoi mnie to pytanie. Najgorszy chyba pech, jaki widziałem. Dzień dobry, witam Was w nietuzinkowym odcinku. W końcu, po tylu latach, po tylu latach kariery dotarliśmy na Nürburgring. Jak już jesteśmy na Nürburgringu, to nie może być inaczej. Musimy przetestować długą nitkę, czyli tak zwane Tourist Fare. Znajdujemy się na stacji E D, na słynnej stacji E D i czekamy właśnie na samochód, który będziemy dzisiaj upalać na torze. Sami zobaczcie, jak tu dotarliśmy i co na Was czeka.
O Nürburgringu nie muszę chyba nikomu opowiadać. Jest to najbardziej popularny tor, najbardziej pożądany i zarazem najbardziej niebezpieczny. Każdy, kto kocha motoryzację, chce się tam sprawdzić. My wyruszyliśmy we wtorek po to, żeby podzielić sobie trasę na dwie części, żebym jako kierowca chociaż troszkę był wypoczęty. Dotarliśmy na parking strzeżony. O, wzięliśmy poprawkę na to, co ostatnio chłopacy zrobili podczas podróży na Rygę. Przenocowaliśmy się i następnie rano wyruszyliśmy w kierunku Nürburgring. Plan taki, wypożyczamy B M K po to, żeby mieć w miarę szybkie auto tylnionapędowe, żeby poczuć trochę fanu i zobaczyć z bliska, z czym to się wszystko je. Więc zapraszam na prezentację naszego bolidu.
Samochód na dzisiejsze jazdy jest to oczywiście tylnonapędowe B M W. I tak, mamy zawieszenie Nitrona, opony semi-slick z homologacją drogową oczywiście, to są Nankangi. Pierwszy raz spotykam się z taką oponą. Klatka, silnik dwa i pół litra, dwieście osiemnaście koni. Układ hamulcowy seryjny, tylko inne klocki, inne tarcze dołożone. Poszerzony delikatnie samochód jest widzę na dystansach. Z środka, zobaczcie, w środku wyjęte wszystko co niepotrzebne. Została wspawana klatka, wyrzucone parę zbędnych kilogramów. Natomiast drzwi zostały seryjne. Nie jest to demon prędkości, ale mam nadzieję, że na pierwszy styk z Nordschleife będzie idealny.
Muszę się wam przyznać, już kiedyś byłem na Nürburgringu z Tomkiem, którego zobaczycie za chwilę w filmie, ale nie było okazji, żebyśmy wjechali na Touristfahren. W międzyczasie trochę dorosłem, pojeździłem na symulatorze i jeszcze bardziej zżyłem się z tą nitką. Nie przedłużam, zobaczcie sami, jak to wyglądało z bliska.
Środkowa?
Daj, daj pod środkową, no.
Twojej?
Tak. I lecisz swoje. Śmiało, śmiało, śmiało. Blisko do prawej, do lewej, do lewej. I blisko przy bandzie. Trzeci bieg, trzeci bieg. Prawa tareczka. Gaz, gaz, gaz. Tutaj na dohamowaniu do lewej. Tej tarki unikaj.
Ja w ogóle nie słyszę.
Kurwa, to ci będę musiał pokazywać.
Nie, motoru nie słyszę.
A. <laughs>
Ciebie słyszę bardzo dobrze.
Nawet jeśli jesteś kierowcą z dwudziestoletnim doświadczeniem, na Touristfahren musisz pojechać instruktorem. Z tym problemem spotkał się również Robert Kubica. Ja, z racji, że jeździłem trochę na symulatorze, przejechałem jedno kółko powolutku, ostrożnie, wyczuwając, jak się samochód prowadzi i na ile pozwala przyczepność toru. Później, jak już wysiadł instruktor, przycisnąłem trochę, wziąłem Kacpra i z kółka na kółko przyspieszyliśmy coraz bardziej. Jechaliśmy okrążenie za okrążeniem, tylko przekładaliśmy kartę. Jest to tak wkręcające, a później okazało się, że mieliśmy wbrew pozorom bardzo dużo szczęścia, że w ogóle mieliśmy taką możliwość. Bo w weekend zjechało się tak wiele samochodów, że sesje co chwilę zostały przerywane i trzeba było czekać w bardzo długich kolejkach.
Jak po pierwszej?
No, zupełnie inaczej niż na symulatorze. Z moim zdaniem strasznie krótki ten tor się wydaje. No jechaliśmy, wydaje mi się, że szybko, ale, ale okazuje się, że ten czas szybko biegnie po prostu w tym aucie. Sam zobaczysz zaraz. Ładuj się na prawy i lecimy.
Pierwszy raz w życiu to chyba wielki zaszczyt, żeby zrobić to na Nürburgring.
Niepokoi mnie to pukanie.
Jak Kasper?
Zajebiste, kurwa!
Dla mnie zaskakujące było to, jakie ten tor ma przewyższenia, jakie przeciążenia, zakręty, nie widać kiedy przyspieszać, kiedy hamować. Po rydze byłem przyzwyczajony do odległości od barier, ale trzeba było wziąć lekką poprawkę. Plus, pamiętajcie, ja tutaj nie przyjechałem na Nordschleife po to, żeby robić rekordy, tylko po to, żeby wyjechać z uśmiechem na twarzy i przygotować się przed. No właśnie, sami zobaczycie.
Wyobraź sobie, że Porsche jest kurwa osiem razy lepiej, szybciej kurwa i więcej jeszcze wszystkiego jest kurwa więcej.
No w sensie rzeczywiście tu nie ma takiej mega dużej prędkości i to czuć, ale, ale no na tych zakrętach to jest zajebiste.
Uff. Widać, Kasper, że mokry cały?
No kurwa. Ja też jestem cały mokry, ale gdzie indziej.
Wapku.
<laughs> Pierwszy raz mężczyzna mnie zmoczył. <laughs>
Sześć kółek żeśmy zrobili. Mega frajda, ale cały czas gdzieś ktoś się rozbijał. Ostatnie kółko mieliśmy na pełnej wiksie, więc non stop żeśmy kółko za kółkiem, kółko za kółkiem, kółko za kółkiem. Fajne auto na początek. Na pewno następnym razem musimy coś mocniejszego dorwać albo chociaż kontrolę trakcji wyłączyć, bo już później na tych prostych żeśmy się nudzili.
Ja z Kacprem świetnie bawiłem się na Nordschleife, a chłopacy rozpakowywali i przygotowywali auto przed jutrzejszymi treningami.
Thank you very much. Thank you. Bezpiecznie, szybko. Byliśmy... Ile? Z dwa wozy nas wyprzedziły tylko, co?
No tak.
Trzy może. Tak, na...
Będziemy liczyć na, przy montażu.
tak to naszym gruzikiem, żeśmy tam wszystkich...
No.
Pierwsze pięć kółek w życiu, sześć, ale jest pozytywnie.
No.
Już wiemy, że tutaj na rekord można lecieć, co nie? Verstappen to można pocałować. <laughs> Patrz, patrz, jak tu ładnie mają. My też takim zestawem kiedyś przyjedziemy.
Zapamiętajcie te słowa, to jest jeszcze historia się buduje.
Ciekawostka. Wiesz, ile jest kaucji za kluczyk od boksu? Zgadnij.
dwieście euro.
Skąd wiedziałeś, kurwa?
Nie wiem. <laughs> Nie, totalnie strzeliłem, ale wiedziałem, że dużo jak dla nas.
Osiem pak za kluczyk? On tu jest z, z tego, z diamentów.
No. Do takich pięknych drzwi. Drzwi warte dwieście euro.
Nie, zamek.
Zamek.
Zamek. I jeszcze trzeba w niedzielę do dwunastej to oddać. Pierwszy raz przyszliśmy, jest już rozpakowane. Ile mam przed? Jesteśmy z sąsiadami naszymi.
No bo mamy sąsiadów, no.
Łe, tam taki kawałek, to gorzej jakby tu byli, ale ściana.
At a moment's notice, I'll be swinging the blade, saying, look at this beautiful mess I made. When the enemy is at your door, you better hold that line.
Teraz oglądam ten film i patrzę na to, co ja tam mówię. I uświadamiam sobie, że zupełnie inaczej się jedzie z auta, a inaczej wygląda to na zewnątrz. Więc proszę z przymrużeniem oka zobaczcie mój trackwalk. Później jak wsiadłem do środka, niektóre zakręty wyglądają inaczej, inne prędkości mamy, gdzie indziej jest przyczepnie. Ale pierwsze odczucia były stosunkowo dobre. Porównanie nitki symulator do realu jest w miarę podobne, ale prawdziwe drobiazgi trzeba szukać na żywo. Zobaczcie sami.
Trzy dni temu był to najważniejszy Niemiec Niemiec, najważniejszy wyścig w Niemczech, czyli Nürburgring dwadzieścia cztery godziny i tutaj zawodnicy jechali przez dwadzieścia cztery godziny na tym torze. Następnego dnia wszystko spakowane po to, żebyśmy mogli my przyjechać i upalać na Nürburgringu. Lecimy teraz właśnie na Trackwalk. Zobaczymy pierwszy raz, jak wygląda na żywo tor Nürburgring Grand Prix, nie Nordschleife, i postaram się Wam powiedzieć o paru szczegółach. Zapraszam.
Ta kolejka była czynna kiedyś?
To było tak, że przez muzeum się jakby przejeżdżało, że wyjeżdżałeś z hali na dwór i wjeżdżałeś.
Wygląda.
Tu mamy trybunę Mercedesa. O, słyszysz?
Aha.
O, jednak jest. Ta ileś tysięcy okrążeń tutaj. Ciekawa sytuacja, że jest wystająca tarka. O. Tu myślę, że trzeba napadać na wprost, na prostych kołach. Tu atakujemy, dojeżdżamy. Wiecie, ja jeszcze tu nie jeździłem na żywo, więc z tego co tak patrzę, jak jest tor wyjeżdżony, jak na symulatorze się jeździło. Bardzo głęboko, nie na piach i wypuszczamy. Tu jest bardzo dużo gumy. Ale cały czas jest nawet ten tor przyczepny. No tutaj bardzo bliziutko. I nie widać wyjścia i trzeba wyjść na gaz już. Tutaj bardzo szeroko wszyscy idą. Wypuszczają z tej tarki. I tu jest bardzo nagumowane, więc pewnie wykorzystują tą tor. Zapierają się kołem tutaj, biorą ją pomiędzy. I tu już widać, że powoli zjeżdżają z niej i zbierają się tutaj do... Kurwa, tu jest jeden wielki zakręt, jak byś to nazwał. Pozdrawiam cię. W sumie muszę zobaczyć, kogo mam pozdrowić. Od kogo kieru- kierownicę kupiłem? Od Karola. Masz, Karol, pozdrowienia ode mnie. Wczoraj od ciebie kierownicę zakupiłem. Mam nadzieję, że wszystko działa, działa i dojdzie. A dzisiaj jesteśmy na Nürburgringu. Jest taka przeskocznia. Przygotowujemy się do zbudowania lepszego sima niż mamy. Ty nam w tym pomogłeś. Tutaj wszyscy bardzo głęboko. Tor dla mnie się wydaje oczywisty. Patrz, tu jest nawet nagumowane.
Się tak mówi, ale nagle się okazuje, że zamiast mieć koła tu, masz koła tu i ten zakręt jest bardziej wypłaszczony. Wszyscy tu jeżdżą. Jadą. To widać po kolorze, po przyczepności jakby zakrętu. A przypominam, na tym torze odbywały się wyścigi Formuły jeden.
Lewis Hamilton for the win. But the six-time
To nie jest ostatni tor, na jakim jesteśmy jakby w tym sezonie. Przed nami za chwilę jest Red Bull, Spa i znowu Hockenheim. A na Red Bullu chyba w tym roku nawet Formuła jeden będzie. Tutaj może niektórzy, co oglądali, kojarzą. Najgorszy chyba pech, jaki widziałem podczas dwudziestoczterogodzinnego wyścigu. Dwa Porszaki się uderzyły. Obróciło jednego, stał tyłem, marszale nie pokazali i Porszak wyszedł i na czołówkę załadowali.
Number ninety-four of, oh, and a huge hit for the thirty-three. Porsche had spun, absolutely unsighted, and it's actually.
Karol się pyta, jak to jest z iRatingiem. Ja jeżdżę nie na serwerach, tylko offline. Więc to mnie nie interesuje. Tylko tak sobie jeżdżę. Po to, żeby nauczyć się toru. I dopiero powoli zaczynam wracać, dlatego robimy nowego riga. Komputer już jest odświeżony, teraz czekamy na bazę i kierownica przyjedzie jutro i pedały będziemy musieli też nowe zamówić. Piszcie w komentarzach, jestem ciekawy, jak, jaka waszym zdaniem najlepsza jest baza do Direct Drive i jakie są pedały najlepsze, bo nie wiem, co kupić. Czekam na wasze opinie.
Pan tuk tuk.
Musisz, Paweł, dopompować koła. Jak dbasz o sprzęt. Jak tu. Ale zobacz, jaka ciepła tej. Musisz ją dopompować, Paweł.
Jeździłeś?
Tu nigdy niczym.
Jak kiją nie jechałeś tu?
No gdzie? Na Nürburgringu? Na Oschersleben jeździłem.
No, no to jechaliśmy tutaj.
Nigdy Clio nie jechałem na... Ty Clio jeździłeś, Tomek, tutaj.
Nie, aha, no tak, tak.
Ja byłem z tobą na Clio, ale byłem pooglądać i pokibicować tobie. Pozmieniać koła, poustawiać, zatankować paliwo. Tak to jest, na opony trzeba dorabiać.
Ale, ale my Clio jechaliśmy tutaj.
Możliwe, no.
Tutaj, tędy tą nitką nie jechaliśmy nigdy.
Dziwi mnie to, że tu jest tyle gumy, ale nigdzie nie widać jakby miejsca zjazdu na tej tarce, bo powinno być bardzo wyjeżdżone. Tu za to widać, że wszyscy jadą szeroko, ale nikt nie wjeżdża na tarkę. Każdy tor, który ma homologację F jeden, musi mieć swoje lądowisko dla helikoptera, a Nürburgring posiada własny helikopter. Jesteśmy w ostatniej sekcji toru. Od tego momentu Aż tam do szczytu gaz jest wklepany na sto procent. A tutaj z prawej strony wzdłuż nitki G P idzie nitka Nordschleife, po której dzisiaj mieliśmy okazję już jeździć. Tu chyba wkładają słupki, żeby nie ciąć. Chyba ciężarówki tu kiedyś jeździły. Przelatujemy, dohamowanie bardzo blisko tarki, po tarce, albo na tym wyskakujemy, to zobaczymy jutro. Wyjeżdżamy, tniemy tarkę jak najbardziej się da i szykujemy się do ostatniego zakrętu. Tutaj na prawo mamy zjazd do pit lane, a lewo ostatnia nawrotka i wyjście na prostą startową.
A, i tu jest ten moment, gdzie się łączą nitki.
Tak. Pamiętasz ten zakręt, który znowu w prawo?
No, no, to na początku jest, nie?
Tak, to jest to. Pierwszy dzień doświadczeń z Nürburgringiem kończymy właśnie tutaj, na wyjściu na prostą startową. Dla nas był to bardzo intensywny dzień, jeździliśmy na Nordschleife, poznaliśmy z bliska nitkę G P, a jutro zaczynamy pierwszy dzień treningowy. Trzymajcie kciuki, my lecimy spać i widzimy się jutro na torze. Nagrywa, nagrywa. A ten jedzie z tą lawetą.
Z czym?
Z tą autolawetą. Wóz się rozpadł. Co tam spadło?
Mam, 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 złapałem.
Masz, żeby się nie pojebało.
Tak, tak, mam. Trzyma.
Lepiej nagraj w pionie i Ozmo.
Gonimy Mazdę, k***a!
Co jest? Sprzątali chyba.
To ci kliknę do Insta.
Nie, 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 ono bateria.
Jak? To była premia.
No, ale już się rozładowała trzydzieści minut.
Ciepło. Przez ciepło.
Nie, trzydzieści minut tylko działa.
A, okej.
No, żeśmy trzy kółka zrobiliśmy prawie.
No ta, ta, ta.
Co jest, kurwa, jedziecie czy co? To jest ta Mazda, co się z nami ścigała, widzisz?
Gdzie? No, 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 no.
Zdechło coś. Jedź, jedź, jedź.
A, jakieś kamienie, co?
Ale będzie zajebiście nagrane, kurwa.
Nie tarło coś?
Co?
Chyba coś trze.
Nie słyszę.
Chyba coś tarło.
Nie wiem.